Jestem Lodzik i witam was wszystkich bardzo serdecznie.
Cześć. W trzecim, w trzecim bodajże już odcinku.
Jesteśmy jesteśmy na Mario Bros. I tutaj gorący kanał. E, e, na trzy, jak powiem ci. Ej, chodź tu, Marcel. Na trzy, jak powiem ci, no to podciągniesz za tą bajkę. pięć, dwa, trzy, jeden, cztery. Raz, dwa, trzy. Nie, czekaj. Czek! Nie! Nieważne. Fuck.
Ona była tak.
Ej, będziesz mi dyktował?
Co mam ci dyktować?
No to co tu będzie pisało?
pięć, dwa, trzy, jeden, cztery.
Okej. Teraz dyktuj mi. pięć, dwa, trzy.
pięć, dwa, trzy, jeden, a,
Nie, jeszcze raz. To też co spróbować. pięć, dwa, trzy, jeden, cztery.
cztery.
Fuck, jeszcze raz.
Co to trzeba szybko zrobić?
pięć, dwa, trzy, jeden, cztery. Powinno się otworzyć, co jest? Dobra, niby się to otwarło. Dobra. Dobra, niby się otwarło.
Dobre.
<clears throat> O tu.
<gasps> Ale, ale bym wpadł.
Boże!
Co, co mam zrobić z tym notesikiem?
No przecież spadło.
To, dobra, wrzuciłem go do lawy. Wow, dobra, jestem.
Boże, jak on tam doskoczył?
Dobra, jestem. Dobra, jestem po drugiej stronie. W środku mamy nici.
Nic nie masz. Daj mi ten.
Nić masz.
Daj mi ten niczym, bo ty nie wiesz, jak z tego korzystać.
Wow, wow, wow.
Jest Uważaj, co jest to. No kurde.
No jak to możliwe, no?
No może.
A, tam trzeba skoczyć, dobra.
Druga nić, nitka. Trzecia nitka.
Wow, no kurde, no. Fucking.
Coś... O!
Niech to. Spadam w kółko, cześć.
Kupuję. Czekajcie sekundę. O. Ja na razie zatrzymałem.
Czemu?
To za, e, za chwilę się wszystko wyjaśni.
Ja dalej nagrywam, a co?
<coughs>
Mam wyłączyć na chwilę nagrywanie?
Nie, nie. Y. Postaw te nici.
Gdzie?
No, postaw to ci.
Kurde, kurde, gdzie ja postawiłem tą trzecią?
Źle!
O.
Okej, jesteśmy z powrotem. I wszystko, co trzeba z mieczami, musi Marcy zrobić. Dobra, tutaj World Edit też. Dobra, teraz mamy młota.
No!
Sorry! Sorry, co się stało?
Uderzyłeś mnie. Znowu.
Sorry. Chyba... LOL!
Co?
Fall of Agon! Push beton, ty! Musimy nacisnąć ten przycisk.
Ładna muzyczka. A ja i tak, i tak nic nie widzę.
Boże, co to za muza?
Po co myśmy to musieli naciskać?
No właśnie, kurczę. Nie no, znowu! Ja tu zaraz zabiję. O!
Dobra, chodź.
Okej, włączam na te bloki. Fajnie. Poczekaj na mnie. Mam cel. Co zrobiłeś? A, będą można rozwalać, napisało. Właśnie. No!
No szybko, to rozwal to, no.
<coughs> I co tutaj mamy zrobić? Dobra, chodźmy na razie na żółty. Żółty coś.
No i co?
Czekaj. Jest tutaj nasz manewrować.
E, dawaj, dawaj na niebieską. Wow. Dawaj na niebieską.
Dobra, nie wiem o co tu chodzi. I to Mario. No właśnie, Mario.
No i co?
Nie wygląda jak Mario.
No może trochę. Dobra, i co tu mamy zrobić?
Boże, ja nie wiem. Boże, co tu trzeba? Ej, tutaj był villager pewnie. I pewnie tutaj był villager i coś mieliśmy tutaj postawić.
Hmm, tylko co?
Nie wiem. Kurde.
Jezus Maria, zasrana muzyczka, kurde.
Czekajcie. Ej, tutaj coś pisze.
Ej, ej, czemu, czemu mi się G M włączył?
Nie wiem, wyłącz go.
Ja nawet nie zauważyłem.
<coughs> Stay full. Fat. Boat. Czekajcie, ja zrobię.
Chyba koniec tej mapy. Lol, czekaj.
Czyli to już był, był koniec?
Nie wiem. Chyba nie.
Oby nie.
Czekaj, tu... Command blocka nic nie pisze.
Hmm. Mi się wydaje, że musimy jeszcze rozwiązać zagadkę jakąś z tym posągiem. To ja Mario. Yy, Stay Clam and Refloat Boxy.
<coughs>
No to już koniec
Stój tak koło mnie. <coughs> To byłoby na tyle z
tej serii.
Mario Bros! Ja będę tęsknił za Mario Bros. A ty...
Yy, chyba że jeszcze widzowie nam podeślą, co by tutaj można było dalej zrobić z tym Mario, o co tutaj chodzi. Jeśli wiecie, to podeślijcie nam, o co, o co biega.
No.
Bo ja na serio nie wiem. No i mi się wydaje, że, że będziemy kończyć ten odcinek. Jeśli byście wiedzieli, co, co tu zrobić, to piszcie w komentarzach.
Eee, hejterzy mile widziani.
Tak, oczywiście, zawsze. Zawsze na naszych kanałach mile widziani są hejterzy.
Zawsze. Zawsze.
My tak lubimy hejterów.
No właśnie. Finley jest pół hejterem, pół nie. Więc na razie.
Czemu on jest niby hejterem? Co on cię hejtuje?
Ach. Nie. Widziałeś ostatni swój komentarz kiedyś tam?
Nie. Nie pamiętam.
No, on cię kiedyś zhejtował.
A nawet nie wiem.
Ale dobra.
Dobra, trzymajcie się. Do usłyszenia. Na razie.
Na razie. Do usłyszenia. Na razie.